Na odpowiedź dotyczącą wczorajszej konferencji radni powiatowi nie musieli długo czekać. Jacek Kuś odniósł się dzisiaj do wielu zarzutów, jakie padły w kierunku starosty oraz zarządu powiatu, między innymi do zarzutu dotyczącego naliczania dodatków specjalnych dla pracowników starostwa.
Dodatki specjalne. Oczywiście możemy się czepiać e, pani naczelnik, pana starosty, pana wicestarosty, że zarabia sześć, czy pięć, czy cztery tysiące. Oczywiście to nie jest tak. My działamy, w, my, my działamy zgodnie z przepisami prawa. Są e, widełki finansowe, e, w których możemy się e, tutaj e, mieścić i musimy się mieścić, bo tak mówi ustawa. Za chwilę będziemy mieli taką sytuację w samorządzie, że naczelnicy, że urzędnicy nie będą pracowali w samorządzie, bo te, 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 te pobory są naprawdę bardzo niskie.
Jacek Kuś odpowiedział także na zarzuty dotyczące kompetencji i zadań członków zarządu, do których odnosił się wczoraj radny Krzysztof Zatka.
Brak celów. Pan Zatka mówi o braku celów. No dla mnie celem działania zarządu jest realizacja budżetu. Przyjęliśmy wspólnie budżet e, powiatu kołobrzeskiego. Mamy je, mamy ten budżet wykonać. Jakiś plan mamy mieć jako zarząd. No mamy plan, no mamy plan, no każdy jest odpowiedzialny. Jestem odpowiedzialny za muzeum, jestem odpowiedzialny za Wydział Budownictwa, jestem odpowiedzialny za Wydział Ochrony Środowiska. Moim planem jest to, żeby to wszystko działało jak najlepiej. Pan Bieńkowski, jeżeli i radni PiSu, jeżeli by podeszli w sposób normalny do tej konferencji, przygotowali się, to przeczytaliby regulamin organizacyjny Starostwa Powiatowego, w którym jasno wskazane są e, obowiązki, który członek za co odpowiada i z czego jest rozliczany.
Odnosząc się do zarzutów opozycji, starosta stwierdził, że członkowie klubu Prawa i Sprawiedliwości biorą udział w konkursie, kto się dziwniej zachowa.
Oceniam sytuację w ten sposób, że trauma powyborcza wśród członków PiSu cały czas trwa. Miało być tak pięknie, miał być starosta z PiSu, wicestarosta z konwentu, a może odwrotnie. Stało się zupełnie inaczej. Więc dzisiaj, proszę Państwa, z pewnością będziemy obserwowali coś w rodzaju brazylijskiego serialu filmowego z trzema głównymi aktorami. Nie będziemy chyba tutaj, tak żeśmy postanowili, zwoływali za każdym razem konferencji, kiedy się odbędzie kolejny odcinek tego brazylijskiego serialu. Nie będziemy recenzowali. Ja wychodzę z tego założenia, że takie recenzje mogą się pojawić w tym momencie, kiedy pojawią się tam troszeczkę lepsi aktorzy.
Konferencję prasową nadamy w bloku programów po wydarzeniach dnia.